4 czerwca wyszła nowa mapa do ARK Survival Ascended. Jest to mapa The Center i dziś sobie zobaczymy, jak ona wygląda, jak ona wyglądała kiedyś. Niestety nie mam jej pobranej i nie chce mi się jej pobierać do oryginalnego Arka, więc pokażę wam tylko tutaj jakieś zdjęcia, jak ona wyglądała w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Jest to podstawowy resp na plaży. Ja tutaj kiedyś grałem z kumplami i tak szczerze szybko przestaliśmy grać na tej mapie, więc wiele, wiele o niej nie wiem. Wiem tylko tyle, że była na pewno bardziej zielona. Już sobie troszeczkę pozwoliłem pobiegać przed rozpoczęciem nagrywania, żeby wiedzieć, jak ona w ogóle wygląda. Zobaczyłem sobie też filmik na internecie, jak ona wyglądała kiedyś i no wyglądała lepiej, szczerze. Mimo iż grafika jest lepsza w samej grze i ogólnie uwielbiam ARK Survival Ascended i pierwsze dwie mapy, jakie zrobili a do tej gry, no to są super, są świetnie zrobione, no ale tutaj zbyt zielono to nie jest, a tam było troszeczkę więcej tej zieleni. No i jestem lekko rozczarowany, tak szczerze, ale mimo wszystko zobaczymy sobie tę mapę, bo wygląda ona naprawdę bardzo ładnie. No i przy okazji w tym czasie, kiedy będę biegał, będę wam pokazywał jakieś miejsca, to będę wam też pokazywał screeny z tych lokacji z oryginalnej wersji gry, czyli ARK Survival Evolved. No i tak, co my tu mamy? Mamy niebieski obelisk, mamy tą plażę, na której się respimy, mamy tu pierwszy resp i no jak gdzieś też na takiej plaży zaczynałem wtedy grając z kumplami, ale przestaliśmy grać, uwaga, dlatego, że jeśli jeden gracz wszedł do wody, to teleportowało go do hosta, bądź na odwrót, jeśli host wszedł do wody, to wszystkich teleportowało do hosta. I tłumaczę już, dlaczego tak jest. Dlatego, że woda była liczona, nie wiem z jakiego powodu, o jajeczko, nie wiem z jakiego powodu woda była liczona jako jaskinia, bo tak jest w oryginalnym Arku, że jak się wejdzie do jaskiń, to zawsze teleportuje do hosta. I to jest bardzo irytujące rozwiązanie. Mam nadzieję, że tutaj tego nie ma. Ale to trzeba by było mieć drugą osobę, żeby to sprawdzić. Teraz tego nie sprawdzimy. Jak widzicie, są piękne góry, są piękne wodospady i odpalimy sobie flya. Się wpisywało fly? Tak, to się wpisywało fly. Ok, to dobrze. No jak to wygląda z daleka? Z daleka to wygląda całkiem, całkiem nieźle, tylko no tak jak mówię, ta trawa jest jakaś taka brzydka, ten teren zielony. To wszystko wygląda jak takie porośnięte drzewami Scorched Earth i to mi się bardzo nie podoba w tej mapie. No bo ona niestety oryginalnie wyglądała dużo, dużo lepiej. Chwileczkę, odpalmy sobie mapę. I spójrzcie, że tutaj powinno być zielono. Ten teren jest cały zielony na mapie, a tutaj mamy jakieś takie szare, szaro-żółte gówno. Bez żadnej trawy. No mi się to osobiście nie podoba.
Jestem rozczarowany. Weszło też nowe DLC, jeszcze jedno, które dodaje jakiegoś takiego ognistego tygrysa, kota czy coś. Niestety tego nie kupiłem, bo uznałem, że i tak aktualnie w Ark Ascended nie gram, więc nie będzie mi to do niczego potrzebne. No i tutaj, jak widzicie, też są niby mnóstwo, całe mnóstwo krzaków, ale one rosną na łysej skale i piasku, więc no, nie podoba mi się to tak szczerze. Oryginalnie ta mapa wyglądała lepiej, ale chodźmy zobaczyć wodospady. Tutaj mamy rzekę. Tutaj jest taki kozacki wodospad. To chciałem wam pokazać. No, ścinki są niestety za szybko się poruszam troszeczkę. No ale tak, no wygląda to całkiem ładnie. No gro, proszę, nie rób mi czegoś takiego. Nieładnie. Tu sobie, no, tu sobie stańmy. I sami możecie spojrzeć, jak to wygląda aktualnie i pokażę wam gdzieś na ekranie, jak to wyglądało jeszcze do niedawna. Myślę, że wyglądało to dużo lepiej, no ale no, nie ma tu co gadać za bardzo. Szczerze, szczerze nie polecam i tak Scorched Earth było dla mnie gigantycznym zaskoczeniem, bardzo mi się podobało. Island też było nieziemskie, no tak tutaj nie wygląda to za ładnie. I mamy kolejny fajny wodospad. Wygląda to nieźle, ale nie jest to to, czego oczekiwałem. Nie ma żadnej trawy, żadnej zieleni, nie ma nic. Więc no, jeszcze warto wspomnieć, że DLC jest darmowe, więc i tak nic nie tracicie, no bo jest za darmo. Tam są w ogóle jakieś wyspy. Mogę tam dolecieć? To jest gigantyczny ocean. Mogę oddalić kamerę, no nie mogę oddalić mapy. No. Nie mogę oddalić mapy. Wyłącz mi to. Tam są jakieś takie, jakby ta mapa była rozszerzona o tamtą część, to myślę, że byłoby lepiej, bo Island jak się kończy, no to tam dalej nic nie ma, tam jeszcze jest tylko morze. No a tutaj jak się mapa kończy, to dalej są jakieś takie ciekawe, ciekawe krainy. No ale trudno. Mamy też takie jaskinie. Tutaj się zima gdzieś zaczyna. Dalej nie... O, super. No, to tyle mogę powiedzieć o tej mapie. <laughs> Tyle, że moja postać się wysrała. No i tutaj zaczyna się zima. No nie wiem, ta mapa wyglądała lepiej moim zdaniem w oryginale. Mam nadzieję, że poprawią tą zieleń albo wyjdą jakieś mody poprawiające tą zieleń. No i tyle. Jeśli chcecie usłyszeć moją opinię, jestem niezadowolony. Bardziej byłem zadowolony z pierwszych dwóch map. Tutaj niestety coś nie wyszło, ale zawsze tak jest, że coś kiedyś musi wyjść i potem jak się chce zrobić to samo, to często wychodzi gorzej. Dziękuję wszystkim za uwagę. Króciutki taki filmik z pokazania tej mapy. Do zobaczenia. No i cześć.